Witaj, piękna nieznajoma. Jestem emerytowanym amerykańskim żołnierzem z polskimi korzeniami. Moja żona zmarła dziesięć lat temu. Chcę zacząć życie od nowa. Pragnę na starość osiedlić się w Polsce. Szukam prawdziwej miłości. Wierzę, że odnalazłem cię, aby dać ci szczęście. Jest tylko jeden mały problem, ale na pewno rozwiążemy go wspólnie. Miłość wszystko zwycięży. Chcę ci wysłać całe moje oszczędności, żebyśmy mogli już zawsze być razem. Ale najpierw potrzebuję trochę pieniędzy. Pomożesz mi, najdroższa?
To tylko rata za telewizor. Amerykański żołnierz? Nie daj się oszukać. Nie przelewaj pieniędzy nieznajomym w internecie.
Stop manipulacji. Nie daj się oszukać.